Wydawało się, że sprawa jest już przegrana. Wszystkie procedury grały przeciwko kanadyjkarce Posnanii. Dorota Borowska jedzie jednak na Igrzyska Olimpijskie w Paryżu. Borowska nie popełniła winy lub zaniedbania. Wyrok uniewinniający wydał Trybunał Arbitrażowy do spraw sportu w Lozannie. Przypomnijmy, że chodziło o wykrycie klostebolu w organizmie Borowskiej, co skutkowało zawieszeniem i podejrzeniem o stosowanie dopingu. Zakazany środek znalazł się w maści, której kanadyjkarka wcierała w swojego psa, po tym jak ten poranił łapy podczas spaceru na zgrupowaniu we włoskiej Sabaudii. Do końca nie mogę w to uwierzyć, ale cieszę się, że zwyciężyła sprawiedliwość, chociaż były to dwa najgorsze tygodnie w moim życiu, tak powiedziała na gorąco po decyzji Borowska dla portalu Sportowy Poznań. Pierwszy start już we wtorek w dwójce na pięćset metrów z Sylwią Szczerbińską. Z kolei od czwartku będzie rywalizować w zmaganiach jedynek, gdzie jest jedną z nadziei na medal podczas igrzysk. Najważniejsze dla kanadyjkarki Posnanii, by te dwa tygodnie nie zaburzyły przygotowań do imprezy czterolecia.